Siemka, jest to odcineczek bardziej na taki Halloween z kreatora prób tym razem będzie. I utrudnienie, jakie tutaj dałem, to są takie halloweenowe bardziej, jak halucynacje właśnie. Z ostrym szkłem, żeby nie wejść w to. Odliczanie, toksyczny szok, faza główna, rozwścieczeni, dodatkowe miny i psychoza od obrażeń będzie. Więc zobaczę, jak mi pójdzie i próba to jest nakarm dzieci z sierocińca. Także zobaczymy się w próbie. Dobra, dojechałem, no i teraz będę trzeba się tutaj skupić na tej właśnie bombie. Czyli muszę sobie najpierw ogarnąć jakiś właśnie dużo czasu, ale wiadomo, A plus musi być. Cegły też. O, jest pierwszy. Elegancko. Od razu użyję. O, jest kolejne. Fajnie, fajnie. A też właśnie muszę uważać na ten gaz. To od razu go chwycę, boom, użyję i pobiegnę klasycznie w prawo. Pierwsza mina, szkło muszę omijać. Gdzie to jest? O, jest pierwsze. Szybko mi się udało dosyć znaleźć. Halucynki. O właśnie. Jest pierwszy przeciwnik. No, won mi stąd. No, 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 idź, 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 idź. Właśnie tak. Ja sobie tutaj przejdę, zostawię to gdzieś mniej więcej tu. O właśnie, i gaz. 3 minuty mam. Okay, czyli teraz muszę znaleźć dwa odliczacze do dodawania do czasu. Okej, dobra. No, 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 kończ się już. Chcę wyjść. Dobra. Więc tak. O, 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 o. To jest. Usunąć się. Adrenalinka mi się bardzo przyda. O, kolejny. Fajno, fajno.
O, jeszcze jeden. Dobra. Jest git. O, i kolejny. Gdzie to będzie? O, jest. Dobra, użyję sobie adrenaliny. I pobiegnę hardwarem. Będę musiał tutaj uważać, bo tu może być ślepy albo i nie. No. Aha, to jest kolejny. 4 minuty. Myślę, że zużyję teraz po oblaniu tego. Ogólnie to też się pojawiło po lewej stronie, gdzie się znajdują właśnie te wybielacze. Tego bodajże nie było wcześniej. Dobra. Czy będzie tutaj? Tu nie ma. Muszę się schować. 4:18 się schowałem. Ile będę musiał? Bo nie pamiętam nawet tego. No, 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 pokaż. Wow. Długo. Czego ty tu chcesz? Won stąd. Ranko. Czyli to będzie tam. Ale muszę sobie też... Będzie tutaj? Jest. Plakaty sobie muszę ogarnąć. Jeżeli nie będę mieć plakatów, no to będzie lekka lipa. Dawaj to. Błagam, tylko nie idź mi tutaj. Błagam, dajcie mi tutaj plakat. On jeden na pewno będzie tutaj, w tej jadalni. O, jest. Dobra, fajnie. A jeżeli nie będzie, no to będzie nieciekawie. Dobra.
Błagam. O, jest. Dobra. Żeby nie dostać obrażeń, to muszę się schować. No i się tutaj pojawił.
You see what I see?
Bardziej tu.
Look over there.
Szkoda, że go wcześniej nie zauważyłem. Okej. Właśnie, tu jest zmiana taka, że nie trzeba czekać, tylko od razu można palić wrotki stąd. Tylko że
Children, I have something to teach you.
właśnie, nie będziemy mogli od razu nacisnąć guzika, bo trzeba odczekać. Czy to dobrze, czy to niedobrze. A jeszcze rzucę ogłuszeniem. Udało się. Bez żadnych obrażeń. 6,45. Zawsze mogło być szybciej. Jakbym zrobił <clears throat> sub 6, to byłoby Gucci. Ale no, nie siadło. A nie będę tego powtarzać. To było takie na Halloween, takie, można takie specjalne, chociaż to nie jest zbyt specjalne. I co? Ode mnie to wszystko. Strasznego Halloween może?